Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi mili. Dziś dwunastego grudnia. Zapraszam serdecznie. Zapoznajcie się z kolejnymi słowami świętego ojca Pio, które zapisał w grudniu tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Pamiętaj, moja dzielna córko, że w stworzeniu poczętym w grzechu Bóg może wszystko odrzucić i że nosisz w sobie nieusuwalne znamię tego, odziedziczone po Adamie. Nie może jednak Bóg odrzucić szczerego pragnienia kochania Go. Dlatego, jeśli nie możesz być pewna i nie chcesz wierzyć mnie, mówiącemu ci w Panu, dobroci Boga dla ciebie z innych względów, powinnaś być pewna tego przynajmniej. Kończąc, powiem ci, że możesz i powinnaś być spokojna i radosna. Wierz mi, bo mówię do ciebie w imię Boga. Wyrzuć z siebie te obawy. Usuń cienie, które gromadzi w twej duszy demon, chcąc cię zadręczać i, gdyby to było możliwe, pozbawić stałej wspólnoty z Bogiem i sprowadzić z drogi doskonałości. Wiem, że Pan zezwala na takie napaści nieprzyjaciela, bo Jego miłosierdzie pragnie, żebyś Go miłowała i upodabniała się do Niego w Jego trwodze na pustyni, w Ogrójcu i na krzyżu. Ty jednak musisz się bronić, oddalając Go od siebie i gardząc Jego niecnymi podszeptami. Zrozumiałaś mnie? Odwagi zatem i zawsze do przodu. Walcz mężnie, a otrzymasz nagrodę dusz mocnych. Kochani, życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia. Pa!